Witaj. Zapraszam Cię na wspólną medytację prowadzoną przy okazji nowiu księżyca w znaku Wodnika. To znak, który sprzyja odpuszczaniu, żegnaniu się z tym, co nam nie służy i otwieraniu się na nowe, na to lepsze, na to prawdziwsze, na to, co od dawna, od zawsze jest nam pisane. Nów to idealny czas ku temu, by zajrzeć w siebie, by uporządkować myśli, emocje i przekonania. I właśnie z taką intencją zapraszam Cię raz jeszcze do wspólnej medytacji. Jeśli więc możesz i jesteś gotowa, usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Oddychaj spokojnie i pozwól, by Twoje ciało rozluźniło się. Jeśli potrzebujesz, popraw swoją pozycję, tak by było Ci wygodnie. Znajdź to komfortowe miejsce dla swojego ciała. Pozycję, w której będziesz komfortowo leżeć lub siedzieć przez następne kilkanaście minut. Teraz z pełną świadomością weź długi wdech nosem. 1, 2, 3, 4 i wypuść powietrze ustami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeszcze raz wdech. 1, 2, 3, 4 i wydech. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Powtórzymy jeszcze raz. Wdech 1, 2, 3, 4 i wydech 1, 2, 3, 4, 5, 6. Powróć do naturalnego rytmu oddechu i zauważ, jak powietrze przepływa przez całe Twoje ciało. Wyobraź sobie, jak jego cząsteczki przepływają przez każdą część Twojego ciała, docierając do najbardziej oddalonych od płuc, koniuszków, palców, czubka głowy, zaokrągleń bioder, pod kolanami, wszędzie tam, gdzie właśnie teraz potrzebujesz uwagi. Będę teraz odliczać od 10 do 1, a schodząc liczbami w dół, wyobrażaj sobie, że faktycznie schodzisz po schodach w dół ciemnego pomieszczenia, gdzie na końcu znajdziesz drzwi. Możesz schodzić krok po kroku, tak jak odliczam, lub szybciej, lub wolniej, jeśli tego potrzebujesz. Pozwól, niech Twoja wyobraźnia sama decyduje, w jakim tempie zaczniesz schodzić w dół do swojej podświadomości. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na końcu schodów, którymi właśnie zeszłaś, widzisz drzwi. Podejdź do nich.
Drzwi są delikatnie uchylone, tak, że prześwituje przez nie światło. Złap za klamkę i otwórz je. Kiedy już przyzwyczaisz się do jasności panującej w środku, możesz przekroczyć próg i rozejrzeć się dookoła. Oto pokój, w którym mieszka Twoja podświadomość. Przypatrz mu się. Zobacz, jak wygląda. Czy panuje w nim porządek? Mały bałagan? A może jest totalnie nieuporządkowany? Zaobserwuj, co gdzie się znajduje, jakie meble są na wyposażeniu tego pokoju, jaki kolor mają ściany. Niczego nie oceniaj, niczego nie próbuj zrozumieć, po prostu przypatrz się. Tak, jakbyś była w gościach u kogoś, kogo bardzo lubisz, ale dawno go nie widziałaś. Spróbuj poczuć się jak u siebie w domu, jak w gościach u życzliwej ci osoby. Przy jednej ze ścian zauważasz biurko. Biurko w takim stanie, jakby ktoś jeszcze przed chwilą przy nim pracował. Podejdź do niego i zobacz, co się na nim znajduje. Jednym z przedmiotów, które leżą na biurku, jest zeszyt. Ale jest to wyjątkowy zeszyt, bo zapisane w nim kartki można dowolnie wyciągać, przemieszczać, dokładać nowe. Jedna z tych kartek jest zapisana. Podnieś zeszyt i zobacz, co jest napisane na kartce.
Może teraz zobaczysz prawdziwy napis. Może usłyszysz głos, który czyta, co jest zapisane na kartce. Może po prostu pojawi się przeczucie, pewność, że właśnie taka treść jest treścią zeszytu. Może nic nie usłyszysz, nic nie poczujesz. Nie przejmuj się. Wiadomość przyjdzie do ciebie wkrótce. A wiadomość ta, treść kartki w tym oto zeszycie, dotyczy jednej rzeczy, która ma dla ciebie wyjątkowe znaczenie. Jednak została ci ona wpojona źle, błędnie. Uwierzyłaś w coś, co nie jest zgodne z tym, jaki jest cel twojej duszy. Pozwoliłaś, by zostało to zapisane w twoim osobistym, emocjonalnym dzienniku. Ale nie miałaś wtedy wyjścia, nie wiedziałaś, że informacja, którą przyjmujesz, przekonanie, które dostajesz od kogoś w prezencie, nie jest do końca dobre dla ciebie. Ale dzisiaj już masz tego świadomość. Wiesz, że możesz wybierać pomiędzy tym, co ci służy, a co nie. I również ten zapisek na tej kartce możesz przeistoczyć. Wyjmij zatem tę kartkę z zeszytu, zauważając, że sam zeszyt nie ulega przy tym zniszczeniu. Niczego mu nie brakuje, tak samo jak niczego nie brakuje tobie. Kiedy kartka z zapisanym, niewłaściwym dla twojej duszy przekonaniem po prostu z niego znika. Przypatrz się jeszcze raz kartce, którą trzymasz w ręce. Poczuj dokładnie, co oznacza dla ciebie zapisana na niej treść. Może przypomnisz sobie, kiedy została ci podarowana, kiedy pojawiła się w twojej głowie i kiedy twoja podświadomość zdecydowała się ją zapisać. Zrozum, że nie jest to twoja myśl.
Nie jest to Twoje przekonanie. Możliwe, że zostało Ci ono ofiarowane w dobrej wierze, ale nie musisz się go trzymać. Już dzisiaj wiesz, że są rzeczy, są myśli i emocje, które służą Ci znacznie lepiej. To przekonanie, ta myśl, ten zapisek spełnił już swoje zadanie. Więcej Ci nie służy. Na przeciwległej ścianie zauważysz kominek. Ogień wesoło w nim trzaska i rozwesela całe pomieszczenie. Podejdź do niego i wrzuć w płomienie kartkę, którą trzymasz w ręce. Poczuj, jak już do niczego ci nieprzydatne przeświadczenie, przekonanie i emocje opuszczają cię, opuszczają twoją głowę i twoje ciało. Wyraź wdzięczność za to, że ktoś kiedyś podarował ci tę myśl, podzielił się z tobą tą myślą, tą emocją, że chciał dla ciebie dobrze. I podziękuj także za to, że teraz możesz iść zgodnie z nowymi, bardziej zgodnymi z twoim celem i z twoją duszą myślami. Możesz jeszcze raz podejść do biurka, do zeszytu, który przed chwilą odłożyłaś, wziąć do ręki leżący obok długopis i zapisać coś, co ma dla ciebie wyjątkowe znaczenie, co chciałabyś, by zostało z tobą na zawsze. Jest to bowiem pamiętnik, którego zawartość twoja podświadomość będzie strzegła na zawsze i który weźmie za pewnik i za absolutną prawdę.
Jeśli nie jesteś jeszcze gotowa, by wyruszyć z powrotem w podróż do rzeczywistego świata, nic się nie przejmuj. Pamiętaj, ten pokój zawsze stoi dla ciebie otworem, a twoja podświadomość czeka, byś ją tutaj odwiedziła. Może następnym razem ukaże ci się nawet w zupełnie ludzkiej formie, byś mogła z nią porozmawiać, podzielić się swoimi spostrzeżeniami i poznać jej opinię. Dziś jednak to wszystko, co cię tutaj czeka. Odłóż pióro, możesz zamknąć dziennik, rozejrzeć się jeszcze raz wokół siebie, by zapamiętać, dokąd masz wracać, chociaż następnym razem może czeka cię tutaj przemeblowanie. Wróć do drzwi, otwórz je i wraz z moim odliczaniem wejdź po schodach do góry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I jak zwykle, jeśli tego jeszcze potrzebujesz, możesz zostać w tym stanie relaksacji, a nawet zasnąć tutaj i obudzić się dopiero rano. Lub otworzyć oczy i wrócić do obowiązków dnia codziennego. Mam nadzieję, że z nową siłą, nową motywacją, zupełnie nowymi, wspaniałymi przekonaniami, które pomogą Ci w rozwoju i wspaniałym życiu. Tego Ci właśnie życzę. Wszystkiego dobrego i dziękuję za wspólną medytację.